Widzowie, gramy z Adrim.
Nie wiem, czy jeszcze pójdę. Dobra, widzowie, dzisiaj gramy znowu z, z Szymonem Rivals.
Dobra, widzowie.
Teraz to będzie krótki odcinek
No.
z Szymonem, bo gram tylko jedną albo dwie rundy.
No. Dobra.
Teraz dajemy jeden na jeden.
Dobra.
Szymon.
I wtedy, wtedy, wtedy na trzy na trzy. Dobra? Dobra, może być.
No i dawaj te skrzyżowanie dróg.
Dobra, jesteśmy widzowie. Adri...
Teraz biorę kałaszka, rewolwer, katankę i C cztery.
Dzisiaj jest Adrian z nami. Dobra, widzowie, dobra, jesteśmy. Jesteśmy widzowie. Dobra, gramy. Sprinta robię mojego ukochanego. Kurwa. Ten gdzieś odbije. No tam jest widzowie. Z nami Adrian. Tam jest Adrian. No. Podajcie do niego do kanał, na kanał, bo tam dajcie mu subika.
A wiesz w ogóle, jak się nazywa? Sigma. Wchodźcie do Szymona.
No.
On się nazywa na kanale. Jego kanał się nazywa Jan Kowalski.
No, jak to
Wchodźcie, subskrybujcie go. A najlepiej,
no.
żebyście go subowali, lajkowali na każdym odcinku, którego obejrzycie.
No i wtedy będzie nowa piosenka.
Jaka nowa pierwsza, Matko Boska?
Pierwsza, pierwsza. Kurwa. Jest. No, no dobra. Widzowie, patrzcie, patrzcie. E, jeden, jeden jest. Właśnie widzowie. Wiele razy się zabiliśmy.
Bierzemy, zmienimy teraz sobie broń szybko na kolce, katankę zostawiamy. Katankę zostawiamy i bierzemy też trąbkę.
Do widzenia, kup sobie trąbkę to pierdzielę.
Tak.
Widzowie, dzień dobry. Kurde, widzowie, widzowie, patrzcie, patrzcie, widzowie, patrzcie, widzowie na mnie. Od razu nagrywamy.
Kup sobie trąbkę do pierdzenia.
Do widzenia, kup sobie trąbkę to pierdzielę, kurwa, widzowie. Dobra. Bądka się opuścił? Do widzenia, kup sobie trąbkę to pierdzielę. Kurwa. Gdzieś. Widzowie, patrzcie na niego, Adrian do kadru.
Pompka, gdzie ty jesteś? O tam!
Kałasznikow!
Mówię, że oferuję te kurwa na kierowcę, kurwa. Do rana nie będą tam balować.
Nawet mi nawet żadnego hita nie zabrałeś Adi.
A, to tygodnie.
Muszę bardzo iść do góry, to wtedy możesz mi jednego hita. Albo długo.
Gdzie ty jesteś?
Ja już zapomniałem, kurwa.
Patrzę z tej góry i nigdzie ciebie nie widzę.
Ale wiesz, nic nie mam kurwa do nefrologa, na pewno będą długie terminy, tak jak z tlenem, Ale wiesz, jak bomb lat.
Będą, kurwa. Ja mi się wydaje, ja poniedziałek, jak dopiero po Chodzieży.
Ale wiesz, tam jak...
Szybciej nie, może w Chodzieży, no.
Widzowie, widzicie?
No ale wiesz, no może było akurat taki termin krótki.
Kurwa, widzowie. Widzowie, on ma...
Kup sobie trąbkę do pierdzenia.
Do widzenia, kurczę.
Bo
Widzowie, zrobicie.
w Chodzieży, może w Chodzieży mi coś
Dobra.
Trzeba mu kupić trąbkę do pierdzenia, bo nie umie trąb, bo nie umie pierdzić.
znalazło. Może ten tam kurwa, może tam kardiolog jest, może jakieś skierowanie on by tam w Chodzieży w
I dobra.
No i powinny
szpitalu.
Na telefonie gramy, jesteśmy tu.
być, wiesz, no mówiłam do niej, że ma z nerkami, ale
Bierzemy sobie inny karabin. Szybko bierzemy C cztery.
No też. Czy zapalenie miałeś, czy co?
tam co tam, ale nie, nie wydolność.
Rzucamy na pułapkę.
Możliwe.
No i ona i powinien gdzieś iść, tak od
Pułapka ustawiona
Też czytał kurwa, kurwa, to kurwa wyczytał.
przy trampolinie.
Że on też właśnie mówi ten czas,
No widzowie, patrzcie na niego. Widzę go.
Jak ma nie?
Widzowie, patrzcie. O, jednego...
Bombka! Chyba sobie trochę...
Dobra, widzowie, jednego hita Adiemu.
nie wiem. Przestań nie było
Adrian Pawło. Idźcie do niego na kanał,
też.
Na Janina Moczadło
bo
A teraz wszystkie skierowania to to
kanał, Matko Boska, umiesz coś
no,
nigdzie przyjmie.
mówić?
no, na Janina Moczadło, podajcie, lajkujcie i subskrybujcie. No.
A ty jak pójdziesz, to ci dam kubeczek i za trzynaście złotych zrób mocz.
Lajkujcie wiem. Kurna widzowie.
Tam teraz nic nie będę robił, bo jadę do Chodzieży.
Jeden gościu, dzisiaj Adrian Moczadło coś odwala. On nawet żadnego hita nie zabiera.
No ale jakby wyszło białko, to może tam w środku.
Elo, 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 elo,
Może, może tam badania i ten, nie wiem co oni tam robią.
Elo, elo, trzy dwa zero, kup sobie trąbkę do pierdzenia.
Co oni tam robią.
zero, no.
Lekarze.
Adrian, Adrian, Adrian.
Ja tam to nie robię, nie mówię, że no.
Sobie uważa Adrian.
A babci
O, o, Adrian, Adrian jednego hita i się ma on ma trzy na trzy nawet.
A, może teraz coś przyjechał?
No jenu, kurde.
Kup sobie trąbkę do pierdzenia.
Kup sobie trąbkę do pierdzenia. Aha, aha.
Daj, daj mi ryj grać w końcu.
Kup sobie trąbkę do pierdzenia.
Daj mi pięć.
Nie no kurwa, go mięsień sercowy boli, mówię, i jak miał tu na nerkach, mówię, napisane, to musi do e, ne, nefrologa, mówię, od nerek, a nie.
El noci
Dobra, mat...
Ja, ja dzisiaj jak mogłam spać, patrzyłam właśnie.
No dzieci.
No to się wychyl, to może zobaczysz, bo ja cię widzę. I piękny...
Kurna, widzowie.
Pięknie strzelasz.
Kurna, widzowie, widzowie, on jest dobry.
Masz dziesięć życia, obliczyłem to.
Widzowie. Patrzcie na niego, patrzcie na niego. Widzowie.
Widzowie, Szymon jest małym
Ile mam kluczyków?
history. Ja mam więcej. Ja, on ma dwadzieścia dwa kluczyki, ja mam dwadzieścia osiem. Wpadajcie na... Na pewno nie wpadajcie na Jana Kowalski. Bardziej jest lepszy. Janina Moczadło jest lepsza.
Daj mi, daj mi, dajcie mi lajki bardzo dużo.
Naprawdę.
Lajki.
Mu nie dawajcie lajków, nie subskrypcji, a my dawajcie, poproszę, subskrypcję, lajkujcie.
Mi. No nie, no. Widzowie, ten gościu oszalał. Ze mną nie zagra w ogóle. Widzowie, o.
Hmm. Na noc. Tak mi pomagały te tabletki, a teraz się budzę w nocy, nie mogę spać.
Widzowie, ten gościu jest oszalał.
Nie, bo Szymon teraz mówi, że ja oszalałem. On oszalał, bo po prostu zacząłem bez niego rundę.
Nie ma żadnych tabletek, które na całą dobę.
Co? Widzowie, dobra. Widzowie.
Dosyć, że mnie kaszel dusi, to
Widzowie zbierał kluczu.
Widzowie, teraz nie gram już, no bo mam mało baterii w telefonie i
Nie można się leczyć, bo
No.
muszę kończyć. Pokażę wam, mam zero robuxów, wydałem wszystko na Rivals.
No.
Awatar mam taki.
No.
I dzisiaj, to na dzisiaj to jest już koniec. W następnym odcinku zagramy w tą grę.
No. Okej.
Dobrze, to pa widzowie.
Okay. A ja nigdy nie zagram, widzowie, to pa!
Kocham was.
Na nerki, no to raczej mi